Dzień dobry, dzień dobry. Zadajmy sobie teraz pytanie, ile miejsc zerowych może mieć funkcja kwadratowa? dziesięć, piętnaście, siedemnaście, może zero, jeden. Czyli tak naprawdę weźmiemy sobie funkcję f od x równa się ax kwadrat plus bx plus c. Wiemy już, że potrafimy ją przedstawić zawsze w postaci kanonicznej, czyli a x minus p do kwadratu plus q. Tutaj nas nie do końca będzie interesowało, co to jest to p i co to jest to q, ale także czasami pod warunkiem, że wyróżnik delta jest większa bądź równa od zera w postaci iloczynowej a x minus x jeden, x minus x dwa i te przekształcenia, jeżeli wszystkie da się oczywiście wykonać, e, zawsze, zawsze da się, da się zrobić. Czyli jeżeli się da, no to to jakby zawsze, zawsze jest możliwe, czyli każdą funkcję kwadratową możemy przedstawić w postaci ogólnej oraz kanonicznej, a w iloczynowej zawsze, jeżeli wyróżnik trójmianu kwadratowego, czyli po, po, popularna delta jest nieujemna, a tak naprawdę dodatnia, bo o to tutaj będzie chodziło. Czyli tak naprawdę zadamy sobie pytanie, ile miejsc zerowych taka funkcja kwadratowa może mieć, ile miejsc zerowych może mieć wykres funkcji kwadratowej, czyli tak naprawdę spróbujemy rozwiązać równanie f od x równa się zero, czyli tak naprawdę równanie ax kwadrat plus bx plus c równa się zero. No i tego typu równanie będziemy nazywali równaniem kwadratowym. Więc zadajmy sobie pytanie, ile miejsc zerowych ono może mieć. Podzielimy sobie to tak naprawdę na trzy przypadki. Na trzy przypadki. Pierwsze, kiedy wyróżnik, czyli ta delta będzie dodatnia. Drugi, kiedy ta delta będzie równa zero. No i trzeci, ostatni, który nam zostaje, kiedy ta, ta delta będzie mniejsza od zera. Zacznijmy od strony prawej, czyli od tego przypadku, kiedy delta jest mniejsza od zera. Zobaczcie, wtedy nie mamy postaci iloczynowej, nie możemy jej napisać, ale możemy napisać postać kanoniczną, prawda? Czyli wiemy, że będziemy mieli tego typu równanie a x minus p do kwadratu plus q, no i to ma być równe zero. Przy czym zobaczcie, co my tu jeszcze dodatkowo wiemy. Wiemy, że q to jest minus delta przez cztery a. I teraz zobaczcie, co my tak naprawdę wiemy o znaku tego wyrażenia. No z przodu mamy minus, delta jest ujemna, e, czyli tak naprawdę wszystko zależy od tego, ile jest równe a. No zobaczcie, próbujemy z tego wyliczyć x, no bo tak naprawdę z, yy, znalezienie miejsc zerowych to oznacza wyliczenie x. No to mamy tak, a x minus p do kwadratu równa się minus q. E, a jest oczywiście różne od zera, no bo to jest funkcja kwadratowa, czyli x minus p w kwadracie ma być równe minus q przez a, czyli x minus p do kwadratu jest równe, no minus, za q wstawimy sobie minus delta przez cztery a, czyli będziemy mieli tak dwa minusy, prawda, czyli będzie delta przez cztery a kwadrat, prawda? I teraz zobaczcie, co my wiemy.
X minus p do kwadratu jest na pewno większe bądź równe od zera. A teraz co jest drugą stroną? Delta jest ujemna, no bo taki mamy przypadek, a cztery a kwadrat jest większe od zera. Normalnie byśmy powiedzieli większe bądź równe, ale a jest różne od zera na pewno, czyli jakby cała strona prawa, czyli całe to wyrażenie tutaj jest ujemne. Czyli zobaczcie, mamy równość. Z jednej strony mamy liczbę nieujemną, z drugiej strony mamy liczbę ujemną, a zatem to równanie nie ma rozwiązania. A co to oznacza? Że w tym przypadku nie mamy miejsc zerowych, prawda? W tym przypadku nie da się tego równania rozwiązać, czyli w przypadku, kiedy delta jest ujemna, miejsc zerowych funkcja kwadratowa nie będzie miała, a zatem równanie kwadratowe nie będzie miało, nie będzie miało rozwiązań. Jak będzie w sytuacji delty równej zero? No wtedy znowu weźmy sobie, tak naprawdę nie ma tu znaczenia, czy weźmiemy postać kanoniczną, czy postać iloczynową. Ja sobie wezmę kanoniczną. Tak naprawdę znowu rozwiązujemy równanie takie, plus q równa się zero. I teraz znowu, jak patrzymy na wzór na q, no to q to jest minus delta przez cztery a, ale delta w tym przypadku jest równa zero. A skoro delta jest równa zero, no to q wynosi zero, czyli tak naprawdę musimy rozwiązać równanie a, x minus p do kwadratu, no formalnie plus zero równa się zero. A jest równe zero, a, a jest różne, przepraszam, od zera, czyli ono jest nieistotne, czyli tak naprawdę mamy równanie x minus p do kwadratu równa się zero. No i teraz kwadrat jakiejś liczby jest równy zero tylko wtedy, jeżeli x minus p jest równe zero. To jest jedyny przypadek, czyli x jest równe p. No i zobaczcie, to jest jedyne miejsce, jedyne, jedyne rozwiązanie tego równania, jedyne miejsce zerowe. Czyli tak naprawdę, jeżeli delta, wyróżnik trójmianu kwadratowego, jest równy zero, to taka funkcja kwadratowa ma jedno miejsce zerowe, takie równanie ma jedno rozwiązanie równe p, czyli tak naprawdę minus b przez dwa a, no bo tyle wynosi p. No i ten najbardziej typowy, najbardziej standardowy przypadek, kiedy wyróżnik jest dodatni. Teraz użyjemy sobie dla wygody postaci iloczynowej, czyli zobaczcie, mamy a, x minus x jeden razy x minus x dwa równa się zero. No bo wiemy, że możemy jej użyć, no bo skoro wyróżnik jest dodatni, no to postać iloczynowa istnieje. Ona będzie najwygodniejsza. Oczywiście moglibyśmy też wystartować od postaci kanonicznej, no ale po co, skoro możemy wygodniej. Mamy, zobaczcie, iloczyn trzech składników. No jeżeli iloczyn trzech składników jest równy zero w zbiorze liczb rzeczywistych, to znaczy, że któryś z nich musi być zero, czyli albo a jest równe zero, albo x minus x jeden jest równe zero, albo x minus x dwa jest równe zero. No a jest równe zero to oczywiście nie jest prawda, no bo z założenia jest to funkcja kwadratowa, więc a jest różne od zera. No a dwa pozostałe przypadki prowadzą do tego, że x jest równy x jeden lub x jest równy x dwa, prawda? I teraz zobaczcie, te, te wzory, które mieliśmy wcześniej na x jeden i na x dwa, czyli w tym przypadku mamy minus b minus pierwiastek z delta przez dwa a, w tym przypadku mamy minus b plus pierwiastek z delta przez dwa a. Zobaczcie, one powodują, że jeżeli wyróżnik jest dodatni, to to są wzory na dwa miejsca zerowe. Zobaczcie, przez to, że E, funkcja kwadratowa jakby jednoznacznie da się przeliczyć między tymi postaciami, e, to zobaczcie, to, to powoduje, że to są jedyne miejsca zerowe, czyli taka funkcja kwadratowa nie może mieć więcej miejsc zerowych. W przypadku wyróżnika dodatniego mamy dwa, dane dokładnie tymi wzorami, które tutaj, które tutaj mamy. Jeżeli wyróżnik jest równy zero, mamy jedno miejsce zerowe, dane wzorem minus b przez dwa a, a w przypadku, kiedy wyróżnik jest ujemny, delta jest ujemna, miejsc zerowych nie ma. I tyle. Czyli zobaczcie, funkcja kwadratowa może mieć co najwyżej dwa miejsca zerowe, czyli równanie kwadratowe może mieć co najwyżej dwa rozwiązania, ale mamy też sytuację, kiedy będzie jedno bądź zero. Oczywiście takie równanie kwadratowe rozwiązujemy w zbiorze liczb rzeczywistych, czyli miejsc zerowych szukamy w zbiorze liczb rzeczywistych, czyli rozpatrując zbiór, zbiór liczb rzeczywistych jako dziedzinę takiej funkcji kwadratowej. Jest to taki chyba największy standard, jaki się może trafić, ale zobaczcie, no tak to wygląda, jeżeli chodzi o funkcję kwadratową i liczbę miejsc zerowych, bądź liczbę rozwiązań w zbiorze liczb rzeczywistych równania kwadratowego. Dzięki, do zobaczenia. Pa, pa!